No hej kochani, witam się z Wami bardzo, bardzo serdecznie. Zapraszam Was dzisiaj na filmik z serii Mommy Monday. Ci, co śledzą mnie od jakiegoś czasu, to wiedzą, że ta seria się na moim kanale pojawiała. Później jakby zaprzestałam nagrywanie tego typu filmów, ale jestem, powracam. Wspominałam Wam na kanale vlogowym, że chciałabym wrócić z tą tematyką. Mommy Monday, czyli mamowe poniedziałki. I takie poniedziałki na pewno mamowe nie będą co tydzień, ale myślę, że co któryś poniedziałek, raz na jakiś czas właśnie będę Wam wrzucała taką mamową tematykę, dziecięcą tematykę, typu haule zakupowe dla dzieci, ulubieńcy moich dzieci, ulubione gadżety, co warto kupić dzieciom, nie wiem, książeczki, produkty jedzeniowe, zabawki. Porozmawiamy sobie też trochę o wychowaniu, o takim świecie stricte mamowym. Dlatego jeżeli taka tematyka Was interesuje, zostawcie mi łapkę do góry. Będzie mi po prostu bardzo, bardzo miło. No i co? Zaczynamy. Jesienny haul zakupowy. Dodam jeszcze może dla tych, którzy nie są ze mną na bieżąco, że mam dwoje dzieci. Właśnie nagrywamy dzisiaj w pokoju mojego synka Leo, który już lada moment kończy 5 lat. Mam też córeczkę Nel, która skończyła 1,5 roczku. Także dla takich dzieciaków dzisiaj polecimy z haulem zakupowym. Będą to zakupy głównie z Next, ze sklepu Next. Uwielbiam za jakość już od tylu lat, mieszkając też w Wielkiej Brytanii, powiem Wam szczerze, bardzo często robiliśmy zakupy w Nexcie i teraz też się cieszę, że możemy po prostu zamówić sobie te ubranka przez internet. Także każdy, kto kupuje ubrania dzieciom w Next, no i też sobie, bo jest też dział dla dorosłych, to doskonale wie, że te rzeczy są naprawdę rewelacyjne gatunkowo. Dobra, słuchajcie, zaczniemy od pościeli. Mam tutaj dwa komplety pościeli dla córeczki i dla synka. I jeżeli chodzi o Leo, no to wybrałam mu, słuchajcie, komplet takiej pięknej pościeli. No oczywiście kosmos, rakiety, słuchajcie, tutaj Wenus, Mars, Saturn, bardzo fajna. Myślę, że dla chłopca jak najbardziej się spodoba. I ona, słuchajcie, świeci w ciemności, tak błyszczy w ciemności. One kosztowały, słuchajcie, z cenami może być problem. Są tu angielskie ceny, więc można sobie przeliczyć 20 funtów, czyli coś około niecałe 100 zł. Także to jest pierwsza pościel. A jak zobaczyłam tą pościel dla mojej córeczki, to stwierdziłam, o nie, muszę po prostu ją mieć. Także zobaczcie, pościel prezentuje się tak. I tutaj możecie zobaczyć w całości, jak wygląda. I ta również była w tej samej cenie. Także powiem Wam szczerze, że pościele z Next są też naprawdę rewelacyjne gatunkowo, dlatego że tak jak mówię, jak mieszkaliśmy w Wielkiej Brytanii, to dość często tam, wiecie, kupowaliśmy po prostu pościel. Dobra, będziemy jechać, słuchajcie, nie po kolei. Może teraz, bo mam dwie rzeczy. Właśnie zapomniałam o kaloszach. Zamówiłam dzieciom kalosze. Od kalosze poproszę. Mamy je w super workach. Jeżeli chodzi o te kalosze, są to polskie kalosze, polski producent. I słuchajcie, jeżeli chodzi o Leo, zdecydowałam się na czarne kalosze.
I jeżeli jest sezon, wiecie, taki letni, możemy sobie mieć kalosze bez wypełnienia, bez ocieplacza. Natomiast jak wiemy, mamy jesień, jest deszczowo, zimno, można dokupić sobie też ocieplacz. I już Wam pokazuję. Oczywiście link Wam zostawię na dole. Dla Leosia zdecydowałam się na czarny ocieplacz, czarny wkład właśnie do tych kaloszy. Kalosze ma w worku, więc super, będzie chodził sobie do przedszkola, zdejmował kalosze i będzie mógł je sobie po prostu przetrzymywać w woreczku. I jeżeli chodzi o synka, zdecydowałam się na takie kalosze. Jak wiecie, październik, listopad, deszczowo, właśnie dzisiaj też cały dzień leje i cały tydzień ma taki być. Także jeżeli chodzi o Leo, zdecydowałam się na czarne kalosze, takie fajne, uniwersalne. I do tego właśnie czarny ocieplacz. Myślę, że to będzie wyglądało naprawdę bardzo fajnie. Świetne gatunkowo, wszyscy moi znajomi, nie wiem, instagramerki, koleżanki, znajome, które mają te kalosze, polecają. Tak jak mówię, polski producent, polska marka, także jeżeli szukacie swoim dzieciom dobrych, fajnych kaloszy, to polecam kalosze Poproszę. I tutaj kalosze, które wybrałam Nel oczywiście. I te kaloszki już są, słuchajcie, oczywiście w odcieniu takiego brudnego różu, chociaż tutaj wyglądają dość jasno, to słuchajcie, kolor to jest po prostu brudny róż, a jeżeli chodzi o ocieplacz, to już jest taki bardziej pastelowy róż. Także taki zestaw dla mojej małej księżniczki i dzieci w tych deszczowych miesiącach, w tym okresie będą po prostu śmigały w kaloszach. Dobra, potrzebowałam ciepłą kurtkę Leosiowi. On ma kurtkę z zeszłego roku, bardzo fajną, taką militarną z Zary. Naprawdę świetnie się u nas sprawdza i jest na niego dobra, ale chciałam jeszcze, żeby miał kurtkę po prostu na zmianę. No i jak wiecie, jeżeli znacie Next, jeżeli nie, to koniecznie musicie poznać. Rewelacyjne są tam produkty. Proszę bardzo, kurtka taka z misiem, ocieplana, zobaczcie, na takim grubym, konkretnym polarze. Naprawdę wygląda bardzo fajnie, masywna, cieplutka. Ja już mu ją zakładałam, także wygląda naprawdę świetnie w tej kurtałce i wygląda tak, więc kurtki tutaj zdecydowanie w tym zamówieniu będą. Będą jeszcze dwie kurteczki dla Nel, taka ciepła już mega zimowa i taka, myślę, przejściowa jeszcze na teraz. Także kurtka prezentuje się tak. Wielki wybór macie kurtek, jeżeli chodzi o Next, naprawdę. To polecimy teraz z kurteczką, którą kupiłam Nel. I zobaczcie, jaki słodziak, jaka ona jest przyjemna, jaka ona jest mięciutka, jaka jest fajna. Kurtka prezentuje się tak, zobaczcie, tu ma uszy, jest cieplutka, na takim przyjemnym, mięciutkim futerku, ale zobaczcie na ten motyw tutaj sarenek i króliczków. Zobaczcie, i kieszonki są też z takiego puszku, jest tak miękka, tak przyjemna w dotyku. I słuchajcie, jeżeli chodzi o te kurtki, to one 30 funtów kosztowały, także tak jak mówię, o.
Polskie ceny sobie możecie zobaczyć na stronie, ale jest po prostu przepiękna. Także bardzo mi się spodobała i stwierdziłam, że musimy ją mieć, że Nel będzie świetnie w niej wyglądała. Kupiłam też Leosiowi, słuchajcie, dwupak takich czapeczek na teraz i granatową już mu dałam, żeby sobie nosił, bo pogoda taka sobie, więc tu jest jeszcze taka oto szara. I tak, pokażę Wam jeszcze nie po kolei bluzeczkę, którą zamówiłam Nel. Bardzo często mnie pytacie właśnie, gdzie zamawiam jej te bluzki z motywem Disneya. Ma kilka z krótkim rękawkiem, zawsze są o nie pytania, także w Nexcie. I zobaczcie, tu jest koszulka z długim rękawkiem, z taką falbaneczką. No, tutaj mamy Mini oczywiście. Zobaczcie, Mini i Daisy, a z tyłu jest, proszę bardzo, Goofy chyba, tak? I Mickey. No po prostu świetna, także jeżeli szukacie fajnych koszulek z motywem Disneya, no to w Nexcie na pewno znajdziecie. Mam tutaj też czapeczkę, słuchajcie, też taką przejściową i powiem Wam szczerze, że jeżeli chodzi o tą czapeczkę, ona ładniej wyglądała na stronie. Nie za bardzo mi się podoba, no ale już jak jest, to niech będzie i czapka wygląda tak. Jakoś tak na stronce wyglądała ładniej, ona jest z takiego, zobaczcie, materiału. Może wykorzystamy, może będzie nosiła, zobaczymy. Tutaj, słuchajcie, fajne jest w Nexcie, że mamy takie wielopaki. Na przykład tutaj, w tym takim oto wielopaku mamy aż 5 bluzeczek. Pierwsza bluzeczka wygląda tak. Druga bluzeczka, zobaczcie, jaka iście jesienna, wygląda tak w koniki. Mamy jeszcze taką w paseczki, zobaczcie. O, tak się prezentuje. Jest jeszcze taka zwykła, proszę bardzo. I taka w kropeczki. Mogłam to w sumie odciąć, ale chciałam Wam pokazać po prostu. I to jest cena 22 funty, czyli możecie sobie sprawdzić, oj, Bogumiłka. No ale wiecie, wejdźcie sobie na Nexta i zobaczycie. Także super sprawa. 5 takich bluzeczek. Myślę, że cena fajna, bawełna, przyjemna. Te bluzki naprawdę świetnie się piorą, także będzie sobie miała Nel, nawet do śmigania w domku, do leginsów będzie jej fajnie i wygodnie. Także takie oto bluzeczki. Dobra, jesteśmy przy kurteczce, drugiej kurteczce dla mojej gwiazdki. I to jest taka fajna, zwykła parka. Oczywiście też z takim tutaj przyjemnym misiem, oczywiście też ocieplana, ale ona już jest lżejsza po prostu od tamtej. Nie jest to już taka typowa puchówka. I mierzyłam już ją Nel i ona wygląda w niej naprawdę fajnie. Także zobaczcie, taka oto parka. Tutaj takie rose gold ma rose gold zamek, kieszonki, guziczki, tak się prezentuje. Mamy też tutaj ściągacz. Fajna, przyjemna, wiecie jak to parka. Ja lubię parki i takie ma misiowe też przyjemne podszycie, także zobaczcie.
O, tak wygląda. Superowa. Jeżeli chodzi o rozmiary Nel, to ja jej kupuję 86, 92. I lecimy dalej. Słuchajcie, to co ja uwielbiam w Nexcie, to piżamki. Uwielbiam kupować dzieciom piżamy w Nexcie i są na przykład takie 3 paki piżam. No jeżeli gdzieś tam nas na vlogach widzicie, to na pewno widzicie, jak Nelcia sobie śmiga w tych piżamkach rano. No i to są właśnie piżamki z Nexta. Bardzo też dużo pytań od Was dostaję o te piżamki i powiem Wam szczerze, że one się piorą rewelacyjnie i w ogóle są rewelacyjne i polecam te piżamki po prostu wszystkim. Czekajcie, ja zaraz zobaczę, czy mi się tutaj... Dobra, tu są piżamki, okej. Dobra, i pierwsza piżamka, już Wam pokazuję, bo ja to chyba trochę pomieszałam. No ale dobra, pomieszały mi się po prostu komplety. Pierwsza piżama, zobaczcie, wygląda tak. I to jest oczywiście góra od piżamki. I tutaj, zobaczcie, mamy dół od piżamki. Można je kompletować tak naprawdę jak chcecie. Także 86,92, taka oto piżamka. I tutaj mamy jakby kolejny komplecik. Oczywiście jakieś dinozaury, koniki, jednorożce, smoki. Na takie się zdecydowałam. I do tego spodenki. Proszę bardzo. No śliczne są. I materiał jest, słuchajcie, naprawdę bardzo, ale to bardzo przyjemny. I ostatnia. Zobaczcie, taka i do tego takie oto w paseczki spodenki. Także jeżeli nie robiliście nigdy zakupów w Nexcie, to polecam zacząć swoją przygodę od piżamek, bo piżamki są na mega plus. Mam tutaj też dwie pary takich spodenek już cieplejszych, dresowych. Tutaj mi się tak bardzo, zobaczcie, spodobały te w koniki, także prezentują się tak do jakiegoś fajnego, ciepłego, kremowego sweterka. Myślę, że super, że Nel będzie sobie śmigała, także proszę bardzo, takie oto spodenki. Jest jeszcze czapka. I słuchajcie, moja mama jak zobaczyła tą czapkę, to się śmiała. Ale jak ja w tej czapce wyobraziłam sobie Nel, autentycznie, to jest czapka hardcore, bo jest tu biedronka, jest tu dużo kolorów. A jak wiecie, ja z tymi kolorami tak raczej stonowanie, taką stonowaną kolorystykę lubię. Natomiast, no mówię Wam, jak zobaczyłam tą czapkę, powiedziałam, o nie, ja sobie wyobrażam Nel w tej czapce. No i ją kupiłam i jej przymierzyłam i wygląda tak słodko, słuchajcie, pam, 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 zobaczcie, to jest taka czapka, ale powiem Wam szczerze, że tak pięknie w niej wygląda, tak uroczo, właśnie nawet do tej parki będzie wyglądała super. No czasem trochę kolorów te pochmurne dni brakuje, także tu jest biedronka, tu jest tęcza, zobaczcie na ten pompon, coś ślicznego, sama bym, słuchajcie, taką czapę po prostu założyła. Dobra, i dwie ostatnie rzeczy Nelci to są kolejne takie grubsze leginsy, zobaczcie, w kwiatuszki, wykończone taką delikatną tutaj falbanką. Przepiękne dziewczęce, przepiękne, także Na jesień jak ta lala, na jesień jak znalazł. I ostatnie, te już są naprawdę grubiutkie, porządne. To są takie rude, w czarne serduszka i wyglądają tak. Bardzo ładne, bardzo, bardzo mi się podobają. Słuchajcie, z Nextem to jest tak, że jak ja wchodzę na tą stronkę, to mój portfel płacze i krzyczy, ale ciężko mi się jest zdecydować, dlatego że takie piękne tam są ubranka. Dobra, pokażę Wam jeszcze rzeczy Leo tak szybciutko, oczywiście, bo to haul dla dzieci. I muszę Wam powiedzieć, że wzięłam mu czapkę na 5-6 lat, już na zimę, tak jak tamtą szarą w sumie i granatową, i one są dość duże. I teraz tak patrzę, że ta czapka jest naprawdę duża, że wiecie co? Nie no, na mnie jest trochę za mała, ale jak tak patrzę, to wydaje mi się, że jest trochę duża, ale fajna, cieplutka, z pomponem. Zobaczymy, bo jeszcze tej Leoś nie mierzył. No jak Wam mówiłam, piżamy, piżamy, piżamy to jest coś, co ja uwielbiam kupować w Nexcie. I tu mam akurat właśnie dla Leosia na 5-6 lat, Spidermana oczywiście, i do tego takie oto spodenki. I jeszcze patrzcie, jakie tutaj są fajne, wykończone gumeczkami. Także taka oto piżamka, taki komplecik. I to był dwupak. I druga piżama taka i spodenki takie. Też na gumeczkach, super. Myślę, że jak Leo zobaczy, bo jeszcze mu nie pokazywałam, to naprawdę bardzo się ucieszy. Jest dużo super bohaterów, także myślę, że dla swoich dzieci na pewno coś znajdziecie. I słuchajcie, ostatnia rzecz to jest trzypak dresów do przedszkola. Wzięłam Leosiowi, bo jak macie chłopców, to wiecie, jak te dresy szybko się niszczą i coraz trzeba kupować nowe. I tutaj mam takie szare na gumeczkach. Mamy tutaj też takie granatowe, jaśniejsze i granatowe ciemniejsze. I to jest tak jak mówię, słuchajcie, dobra, ja je oderwę, może mi będzie po prostu łatwiej Wam pokazać. I to jest trzy pary, o. Takie zwykłe szare, do latania, do przedszkola i takie jasne, granatowe, ale one są duże. Leo to w ogóle jeszcze nosi spodenki na 3-latka, czasem na 4-latka, zależy od spodenek. Tu w pasie są dość duże, ale są też długie, no bo to jest na 4-5 latek, tak? A tam jest po prostu numeracja. Nie, Boże, to jest, słuchajcie, 116 na 5-6 lat. To są duże. No ale... I to by było na tyle, słuchajcie, jesienny haul zakupowy moich dzieciaczków dobiega końca. Koniecznie dajcie mi znać, co Wam ostatnio udało się upolować, kupić, gdzie najczęściej robicie zakupy, czy znacie Next i czy tak samo jak ja podzielacie moją opinię, że to jest naprawdę świetny sklep i ubranka są super jakościowe. Gatunkowo, jakościowo, tak chciałam właśnie rzec. Także widzimy się w kolejnym filmiku. Za jakiś czas kolejny odcinek z serii Mommy Monday, także zostawcie kciuka, zostawcie swój komentarz. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. Mua, buziaczki, hej, pa pa!